Y, Mamy tutaj jakichś dżentelmenów, może panie są przy stole, może byśmy pierwsze my zaczęły.
Tak, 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 oficjalnie, oficjalnie chcielibyśmy z Danielem Szwabą.
Tak, dokładnie.
Ja, Dorian Bluma i Daniel Szwaba chcielibyśmy oficjalnie przeprosić. E, pań, jak masz na imię? Jak masz na imię?
O, widzisz, widzisz? No kurwa, chcę przeprosić, nie wie.
Jak masz na imię? Przepraszam, nie przepraszam. No, chłopiec, chłopiec
Kurde, najebane dalej.
Y, No nie mam na imię,
Panią, Kata, panie, panią
Pokój się, kurwa.
Laluna.
Katarzynę.
Laluna może być.
Lalunę, Lalunę, yy, ale też mnie wyzywałaś. Też trzeba przyznać.
Ale to mówią górale, przeprosiny przyjmuję, jeżeli to się nie powtórzy, piątka. Szacunek.
Ale też powinnaś przeprosić.
Ja odbijam, ja
Ali, Ali, Też,
Ali.
odbijam od tematu, ja odbijam.
nie, nie, jako, jako
Przeprosiny.
Ale poczekaj, za kulisami mówiłeś, że ją przeprosisz, nie mówiłeś, że ona ma ciebie przeprosić.
kobieta,
Byłam świadkiem.
ale...
Powiedziałeś, że przeprosisz.
Ali, Ali, jak jesteś naprawdę charakterny chłop, przyjmuję twoje przeprosiny i ciach bajera, nie?
Dobrze, dobrze, jasne, jasne.
Nie wchodzimy sobie w drogę. E, ogólnie chciałam podziękować, bo wracam po roku na tą samą halę, moją zwycięską orbitę.
Chciałbym jako Dorian Bluma przeprosić panią Lalunę. Mm, przepraszam, źle się zachowałem.
Dzięki, dzięki, dzięki. Dziękuję, Ali.
Dorian, słuchaj, zmieni dealera, bo cię szokuje.
E, Kasjusz ma...
Zamiast mefedron cię sprzedaje proszku.
Nie, nie, nie wchodź mi w zdanie, halo?
Ja cię nie rozumiem.
Jak mamy się przekrzykiwać, to ja pierdolę taką konferencję.
Ja bym chciał zapytać prowadzących, czy moderujemy to?
Ja jestem bardzo zadowolony, że jesteś Laluna, bo będziesz pilnowała
Dokładnie,
Przepraszam, czy ja mogę?
pana.
słuchajcie, chłopaki, będziecie mieli swój czas, ja tylko chcę się przywitać. E, jeszcze takiego zestawienia.
Przepraszam, jeszcze chciałbym po- przeprosić cię jeszcze raz.
Nie no kurwa, ale nie rób sobie jaj.
To, to nie jest łatwe.
Ali,
Dobra, jasne, jasne.
To nie jest łatwe.
Ile razy możesz
Ali, nie rób sobie kurwa z tego
Dobra,
przeprosić?
jaj, bo się wkurwię.
jasne, jasne, przepraszam.